O, słyszę. Nati, słuchaj, ja bym proponowała zgasić trochę światło. Co? Będzie lepiej świeczkę widać.
Tak!
Tylko żeby z, na, z tortem nie, nie wpadło na was.
A pani jakoś pani powiedziała, że nikt tam nie może wchodzić.
Ale ja mogę!
A ja, a ja nie wyskoczę.
O tak?
Tak!
O, a ja mogę, bo tam są też moje rzeczy. Dobra, jesteście gotowe?
A pani mówiła, że tam nie ma pani rzeczy.
No jak to nie? Długopis.
Tak!
Gotowe? Nie słyszę!
Tak! Tak!
Dobrze, to idę po tort.
Nie! Jeszcze raz! Nie! Albo tak i nie, tak i nie.
Inka.
Tak nie, tak nie. Nie. Ja nie.
Nie ma wody.
Pokaż.